Siemano, witam wszystkich po dłuższej przerwie. Witam z wnętrza nowego zabytku. Nowy zabytek. Renia następna. 103.54, tu nie widać, tak, no ale 103.54 z ładowaczem. Kupiona była w październiku zeszłego roku. Na razie jestem bardzo zadowolony. Tu jak widać mokro, siejemy nawóz, o, przysiadł trochę. Siejemy saletrę, Zaksan, nie, Pulan, wróć, Pulan. Siejemy teraz na pszenicę, pszenica, ojej, Kilimandżaro, tak? Kilimandżaro. No i co, no i co? Rozsiewałem niedawno kizeryt, parę dni temu. No i dzisiaj jadę saletrą. Czekałem długo na dostawę nawozu, bo zamówiłem go początkiem lutego. No a dzisiaj mamy już koniec lutego praktycznie, a nawóz przyjechał przedwczoraj. No ale cóż, no różnie to wychodzi. Pszenica była siana bezorkowo po rzepaku w październiku, jakoś tak, nie pamiętam dokładnie kiedy. No ale najgorzej myślę, że wyszło. Ktoś sobie tutaj urządził, o, widzicie te dziury? Ktoś sobie tutaj wykopywał robaczki na wędkowanie, jakby nie miał swojej działki. Ale po co ma kopać w trawie, jak tu może sobie wydziubać na wierzchu praktycznie. No, znowu siada. Mamy mokrą wiosnę w tym roku, ale to dobrze.
Najbliższe prognozy, jak widziałem, no to ma być dosyć sucho w marcu. To dobrze, że mamy teraz nadmiar wilgoci. Nie jest nadmiar u nas przynajmniej. W polu normalnie można wjechać. To dzisiaj jest takie dosyć błoto, bo w nocy dopadało. Ale jak siałem kizeryt piątek, sobotę, no to nawet błoto do kół się nie przyklejało. No to wiadomo, gdzie jest źródełko, to wybija, no i jest błoto, ale tak poza tym to w polu jest sucho, nie? Skończę nawóz siać, to trzeba się brać za przygotowania pod jarę rośliny. Trzeba rozwieść obornik, przyorać, uprawić, no wiadomo, nie? No może coś powiem o tym ciągniku. Jak widać, wersja w pełni mechaniczna, bez tej skrzyni dosyć problematycznej. Podnośnik też mechaniczny. Z elektryki to jest tylko napęd na guzik i załączanie wałka. To akurat ten wałek to jest super sprawa, bo w 155 mam jeszcze mechanicznie, trzeba linkę ciągnąć, taką wajchę jak od ręcznego. No to ręka wysiada po całym dniu. Dosyć ciężko to działa. No a tutaj już jest na siłowniku hydraulicznym, sterowanie jest elektrohydrauliczne tylko. A sprzęgło jest normalnie suche, nie? No i tak, co więcej. Co w tym ciągniku robiłem? Łożysko zwrotnicy tu z prawej strony dolne wymieniałem. No co więcej, dołożyłem błotniki przednie. Trochę tak ogarnąłem. Wstawiłem zawory niedawno. No jeszcze co muszę, oleje pozmieniać, bo tak jeszcze się jeździ, ale... No i co jeszcze, wyciągaliśmy chłodnicę. Chłodnicę silnika, bo grzał się.
Tutaj jak siałem właśnie to pole, bo nim musiałem siać, no to pod górę tutaj to już na czerwone wchodziło, nie? No ale co, ktoś we Francji, bo on jest ściągnięty z Francji, prawdopodobnie nalał tutaj uszczelniacza do chłodnic, no i chłodnica miała zatkane kanały wodne. No i on momentalnie się grzał. I co jeszcze? No, wyjęliśmy chłodnicę, wyczyściliśmy tam, wypłukaliśmy, no i jak na razie nic takiego się nie dzieje. No jeszcze takich ciężkiej roboty w sumie nie robił, tam talerzował coś po tym płukaniu chłodnicy, ale tam się nie grzał. No zobaczymy, jak to będzie. Co więcej, no siałem nim tutaj pszenicę, z zestawem oczywiście, talerzówka z siewnikiem i radził sobie. Oj, palec w obiektyw. Radził sobie całkiem fajnie. Oczywiście no nie robiłem tak głęboko jak 155, bo on już nie uciągnąłby tego, ale dawał radę na dwójce, na żółwiu. Siałem tym, no także jak ktoś ma płaskie pola, to bez problemu by sobie radził. Tutaj no górka jest spora, to już miał co robić, nie? A siałem dlatego, że w dużej Reni sprzęgło się wykończyło. A już było no dosyć późno, październik, no to sialiśmy tym małym, nie? Ale zasiane było. Chyba kończyłem 25 bodajże października, pogoda była super, także. Bo wcześniej właśnie zacząłem tą część pola, zasiałem wcześniej, potem przyszły deszcze. To chyba dopiero po tygodniu udało się wjechać w pole w ogóle tutaj, bo tu jest ciężka ziemia. Także tu jest pół na pół, pół pola jest tydzień wcześniej posiane, nie?